13 czerwca na terenie ogrodu przedszkola nr 23 w Raciborzu odbył się polsko-czeski piknik. Świętowano tu Dzień Dziecka, Dzień Mamy i Dzień Taty, a jednocześnie podkreślano znaczenie integracji z naszymi południowymi sąsiadami.
Žlutá je vesna, otočku udělá. Všechny barvy tleskají a hraje kapela. Tralali, tralala, žlutá se usmívá, šuby, duby, šuby, červené jsou jahody.
Występami dzieci rozpoczęło się rodzinne popołudnie w przedszkolu nr 23 przy ulicy Mysłowickiej w Raciborzu. 13 czerwca zorganizowano tu piknik rodzinny realizowany w ramach projektu Zdrowy Przedszkolak – Czech i Polak.
Fantastyczny dzień, Dzień Dziecka, Matki i Ojca. Zebrany w jeden. Występy były tak przygotowane przez moją fantastyczną załogę, że była piosenka czeska, piosenka polska, taniec czeski, taniec polski.
Występy Biedronek oczywiście na jak najwyższym poziomie, bardzo jesteśmy zadowoleni, podobało nam się przygotowanie dzieci przez panie, nie było absolutnie widać tremy, dzieci spisały się na medal, można powiedzieć, absolutnie nie było widać po nich stresu, także prawdziwi artyści.
Tutaj są noski, teraz w koło się kręcimy, jeden ukłon też zrobimy. Mamie, tacie zaśpiewamy, jak my bardzo was kochamy.
A to zasługa wrodzonych talentów i ciężkiej pracy nauczycieli, którzy od kilku tygodni wraz ze swoimi podopiecznymi przygotowywali przedstawienie dla rodziców oraz gości z zagranicy. Ci nie kryli zachwytu, a spotkanie w międzynarodowym gronie było kolejną okazją do integracji i wymiany doświadczeń.
Mamy przepiękny ogród, dlaczego tego nie wykorzystać? W ogrodzie fantastyczne zabawki. Dlaczego tego nie wykorzystać? Poza tym przyjaźnimy się z czeską stroną i z Ostrawą, i z Opawą. Przyjeżdżają do nas przedszkola. W tej chwili projekty z 5 przedszkolami ostrawskimi, z przedszkolem z Opawy. Ugościmy ich także tak, jak oni goszczą nas, kiedy jedziemy do nich z projektu.
My jsme už tu po několikáté jako na také imprezie, ale byli jsme v, já nevím, v divadle na imprezie a dneska jsme tady na té zahradní imprezie, takže moc se mi to líbí. Kdyby se mi to nelíbilo, tak tady nepřijedu.
Ta integracja jest bardzo ważna dla naszych dzieci, otwiera to na pewno, poszerza powiedzmy horyzonty ich, daje też nowe możliwości zarówno dla placówki, jak i dla regionu. Współpraca uważam jak najbardziej istotna i potrzebna. No, charakteryzuje się to chociażby taką imprezą, jaką mamy dzisiaj, jakimiś tam dodatkowymi wyjazdami. Zawsze to są też dodatkowe atrakcje dla tych dzieci. One mają okazję zobaczyć też no, inne rzeczy niż mamy tutaj lokalnie, poznać też poniekąd inną kulturę, zobaczyć też, jak to wygląda po prostu w innym kraju.
Mamo, tato, Patrz na to, jak pięknie śpiewają. La, la. Umiecie śpiewać tak, jeśli tylko dacie znak. La, la.
Rodzinny festyn to także okazja do integracji społeczności przedszkolnej, rodziców, nauczycieli i podopiecznych.
Super, naprawdę duże przedsięwzięcie. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Zresztą wszystkie imprezy, które były organizowane tutaj na terenie przedszkola, wyglądały tak samo. Poczęstunek zawsze, dzieci, jeśli chodzi o występy, wspaniale przygotowane. Panie wspaniale przygotowują swoje grupy po prostu.
Takie spotkania myślę, że są jak najlepszym pomysłem tak naprawdę, jeżeli chodzi o integrację rodziców z przedszkolem, dzieci z rodzicami, też z paniami z kadrą pedagogiczną. Jest to naprawdę bardzo fajne wydarzenie. Mamy okazję gdzieś tam spotkać się na dłuższą chwilę, wymienić doświadczeniami, zobaczyć występy, nad czym dzieci pracują tak naprawdę przez cały rok szkolny. Jest to też dla nich okazja, żeby się pochwalić, co w tym czasie tak naprawdę udało im się nauczyć.
Rodzinne spotkanie to przede wszystkim zabawa, a atrakcji było co niemiara.
Zabawa z kaczorkiem, tańce do wieczora. 19:30 kończymy, żeby dzieci mogły zobaczyć bajkę i pójść spać. Natomiast w międzyczasie mamy dmuchany zamek, mamy malowanie twarzy, mamy watę cukrową i wiele, wiele innych atrakcji, które tutaj są w różnych kącikach przedszkola i oczywiście catering całkowicie za darmo, fantastyczny.
Wszystko to udało się zrealizować dzięki pozyskanym środkom z programu Interreg. Przedszkole realizuje projekt pod tytułem Zdrowy Przedszkolak – Czech i Polak, ale poza czeskimi gośćmi w wydarzeniu wzięli także udział zaprzyjaźnieni z przedszkolem działacze.
Czuję się przyjacielem, skoro dostałem od dzieciaków taką ładną nagrodę, laurkę. To wygląda tak, że no, moją rolą jest tylko pomóc w uzyskaniu środków finansowych na realizację zadań, które są potrzebne i które służą przede wszystkim dzieciom. Czy to już wcześniej wykonany remont placu zabaw, czy to teraz w ostatnich latach zakup Zakup kamer do monitoringu, czy też oświetlenia dla tutaj tego przedszkola. Chodzi o to, żeby po prostu korzystać z tych dostępnych środków, które są, a mi się wydaje, że taka osoba jak ja, mając pewne umiejętności, pewne doświadczenie w pisaniu projektów, jest w stanie pomóc i ja służę i zawsze mówiłem o tym, że służę pomocą i to myślę, że to jest chyba taka największa radość, że to później będzie na lata służyło dzieciom.
Když se ráno probudíme, husu pozdravíme, dobré ráno, dobrý den, to už ale víme. Poprosím, když potřebuji cokoliv, pak se usměju a řeknu děkuji.
Na lata dzieciom służyć będzie także projekt realizowany przez placówkę. Celem działania pod tytułem Zdrowy Przedszkolak Czech i Polak jest budowanie wspólnych relacji oraz tradycji poprzez organizowanie wspólnych wydarzeń, wyjazdów oraz warsztatów. Wszystkie realizowane działania kierowane są przede wszystkim do dzieci oraz nauczycieli z Polski i Czech, a także do seniorów środowiska lokalnego i przyjaciół przedszkola.